Bisia, bisiaczek. O Bisia. O Bisia, Bisia, Bisia. Taka Bisia. Ptysiu. Ptysiu. Łamać spuścisz siostrzyczce, co? Ptyśku? Zazdrośniczku? Ptysiu, Ptysiu, Ptysiu. Bisiu. Bisiu. Ale wy macie u mnie źle, jakie wy jesteście zaniedbane. Jakie wy jesteście biedne, brudne i nieśpiące w łóżkach. Tragedia, normalnie tragedia. Okropne. Ojejku. Pancia nie dba o was. O, jak was o was nie dba. No tak. Brudne, zaniedbane, śmierdzące, siedzące w klatkach psy. <laughs> Tak, Bisiu? Powiedz, dobra klatka nie jest zła, byleby była czysta. Kojec też nie jest zły, byleby był duży. I byłby kontakt z człowiekiem, prawda, dzieciarnia? Felciu, chodź, synku. No chodź, synku. No chodź, syneczku, chodź, syneczku, syneczku. Mój synciu, malutki synciu, kochany jest panci, taki biedny synciu jesteś. Takie, o Jezu, o. A takie synki, takie, ale synki moje. O, ptysiu przyszedł. <laughs> Nie ma nic lepszego niż świeże powietrze dla psów. Tak, Piśka? Ty będziesz się opalać? Idź do cienia może, co? Czy będziesz sobie tutaj siedzieć? Bisiaku? No, zobacz, Bisia. Tak, psy odpoczywają w czasie upału. Tak, opala się Bisia. Jest różnica? Bisia. Jeszcze raz. Bisia. Tak, psy leżą w cieniu. A Bisia ma wszystkich w dupie. Bisiaczku, idź sobie do cienia, co? Ja wiem, że leżaczek jest wygodny. Nie jest tak wygodny jak łóżko, w którym czasami pańcio was trzyma. Ale może byś jednak poszła sobie do cienia, co? Nie. Córcia.
Córcia! No w dupie masz, ja rozumiem. Ja rozumiem.